Ej, ty, umiesz składać kompy?
Ja? Nie, a Lipton potrafi.
O, to niech złoży kompa dla mojej dziewczyny.
Dzień dobry moi kochani, jak widzicie mamy nietypową obudowę skustomizowaną dla SHIIANY. Yoshi przyjmuje wyzwanie i mam dzisiaj zamiar złożyć nietypowy komputer, bo właśnie w takiej obudowie, która na co dzień na pewno nie gości u wielu osób. Do tej obudowy z racji ceny musiałem dobrać odpowiednie komponenty, dlatego jest i dziewięć czternaście tysięcy dziewięćset K. Słuchajcie, taka śmieszna sprawa jest z tym procesorem, bo ja go wybrałem do tego zestawu już wiele tygodni temu, jeszcze przed tą sprawą z Intel Baseline i tak dalej, i tak dalej. Natomiast dlaczego go wybrałem? Z dwóch powodów. Pierwszy powód jest następujący, że chodzi o pracę wielowątkową, o streaming i też o współpracę z pamięcią operacyjną. Mam zamiar postawić na wysoki zegar pamięci D D R pięć siedem tysięcy dwieście C L trzydzieści cztery. Takie parametry tych pamiątek, które będą oczywiście w naturalny sposób bardzo fajnie współpracować z tym procesorem. Być może uda mi się je wykręcić na wyższym zegarze siedem tysięcy sześćset, siedem tysięcy osiemset i tym samym zapewnię odpowiedni poziom wyników, jeżeli chodzi o jednoprocentowy frame time, bo nie zapominajmy, że oprócz średniego klatkażu jest ten jednoprocentowy frame time, który w przypadku połączenia i dziewięć z mocnym zegarem pamięci daje fajne rezultaty. W przypadku konkurencji no siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X trzy D był przeze mnie rozpatrywany, ale ogólnie ten procesor ze względu na swoje specyficzne działanie w grach, na wykorzystanie ośmiu rdzeni i szesnastu wątków czasami bywa problematyczny, z czym ja się spotykam na swojej platformie testowej i raczej go nie rekomenduję osobom, które nie mają większej wiedzy e, o tematyce komputerowej. Tak w skrócie tylko, jeżeli chodzi o sam procesor, z pewnością pojawią się różne głosy na temat tego wyboru. Ja zdaję sobie z tego sprawę. I jest jeszcze jedna rzecz z tym Intelem. SHIIANAH, z tego co wiem, montuje w Adobe, a tam przyda się wsparcie QuickSync. Płyta główna jakby dopasowana do możliwości procka, czyli Z C siedemset dziewięćdziesiąt. To też jest taki ciekawy dosyć wybór moim zdaniem. Płyta jak płyta Z siedemset dziewięćdziesiąt, dobrze doposażona, z Wi-Fi siedem, z odpowiednim V R M, też z bogatą liczbą złącz i portów. Tutaj nikt nie ma prawa narzekać na zawartość tej płyty. No i skoro płyta Gigabyte'a, to też postanowiłem, że fajnie to będzie działać, współpracować. Oczywiście to jest taki troszeczkę myczek, ale no jednak w jakiś sposób połączymy tutaj wizualnie te dwa komponenty, czyli kartę graficzną z płytą główną R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt. Jeżeli chodzi w ogóle o systemy chłodzenia cztery tysiące dziewięćdziesiąt, to nie zdarzyło mi się spotkać z kartą, która by źle działała. Prawdopodobnie WindForce będzie miał delikatnie zawyżone R P M, ale to sobie też sprawdzimy w testach i ewentualnie skorygujemy w odpowiedni sposób. Może nawet dokonam undervoltingu na tej cztery tysiące dziewięćdziesiąt, tak by ta karta pracowała jeszcze lepiej i oddawała znacząco pod kątem efektywności energetycznej. No i teraz mamy taki creme de la creme, słuchajcie, może komponenty, które nie robią szału, no ale musimy o nich powiedzieć. Ja już mówiłem o nich nieraz na swoim kanale. Dwuterabajtowy Kingston K C trzy tysiące.
Czy przesadzę mówiąc, że jest to N V M E legenda? Kurczę, tyle ile się go sprzedało na rynku, to jest naprawdę, myślę, że już setki tysięcy sztuk. Sam go polecałem w swoim teście dwuterabajtowych nośników. Bardzo dobrze wypadł, chociaż trzeba wiedzieć, że nie jest on tani, ale oddaje, jeżeli chodzi o działanie, temperatury, wydajność i też awaryjność, z tego co wiem, jest ona dosyć niska. Zasilacz Straight Power o mocy tysiąc dwieście watów. Spotkałem się z przypadkami, kiedy nawet tysiąc watów bywa niewystarczające w konfiguracji R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt plus i dziewięć czternaście tysięcy dziewięćset K. Są takie sytuacje bardzo skrajne, ale stwierdziłem, że ten zapas mocy musi być, dlatego postawiłem na zasilacz o takiej mocy, a do tego dostawiliśmy sobie A I O trzysta sześćdziesiąt milimetrów też Be Quieta Silent Loop dwa. Całkiem przyzwoite. Wydaje mi się, że w przypadku i dziewięć tak naprawdę obojętnie na jakie A I O byśmy nie postawili, to będzie w miarę gorąco, ale być może coś z tym uda się zrobić. Także jak widzicie, taki set komponentów. No obudowa, jak to obudowa. No nie, to nie jest dobrze powiedziane, nie, to właśnie to jest taki hit nasz, to jest taki pierwiastek do tego komputera, świetnie wyglądająca, skustomizowana, duże możliwości aranżacji wnętrza, Cooler Master Cosmo C siedemset P. Zdecydowanie ta obudowa robi wrażenie, ale też więcej o niej będę mówił w trakcie składania, a być może w podsumowaniu odniosę się do tego, jak ten komputer w niej wygląda i jak pracuje przede wszystkim. Także zaczynamy teraz montowanie. A link do tej obudowy znajdziecie w opisie. To jest myk, nie? Bo czasem było tak, że otwierałaś to i nagle pszt, procesor skakiwał. O, właśnie otworzyłem od złej strony. Jeżeli chodzi w ogóle o samą ramkę, no to powinniśmy według sztuki jeszcze dostawić tutaj za I L M-a ramkę lub właśnie zamontować podkładki. Natomiast yy, wydaje mi się, że w gigabajtach Z siedemset dziewięćdziesiąt ten montaż I L M-u został poprawiony i nie czuć takiego dużego oporu jak w przypadku Asusów co niektórych, więc yy, tutaj delikatnie się z tego tłumaczy i moim zdaniem nie byłoby dużych różnic po instalacji podkładek na tej płycie głównej. No i K C trzy tysiące montujemy sobie w pierwszym slocie oczywiście. Nie jest to co prawda P C I Express pięć kropka zero, ale niepotrzebny, po co wydawać tyle pieniążków, jak mamy tutaj dobry nośnik. Ramy siedem tysięcy dwieście, C L trzydzieści cztery. Słuchajcie, ostatnio bardzo podobny set ustawiałem, modyfikowałem timingi, siedziałem nad tym pół dnia, ale w końcu udało mi się fajnie je dostosować. Przy samej zmianie timingów trzeciorzędu, yy, tych konkretnych parametrów możemy zyskać dziesięć procent do osiągów. Oczywiście nie w każdym wariancie, ale w tych szczególnych, więc warto to robić, warto korzystać z poradników. A płyta gotowa, procesor zamontowany, dysk także, pamięci operacyjne, chociaż niektórzy powiedzą, że mogłem je zamontować później. Mniejsza z tym, poradzę sobie. Teraz następuje przekładka tego całego systemu do pięknie skustomizowanej obudowy.
To będzie ciężkie bydle. No to demontujemy te ustrojstwo. Słuchajcie, tu jest mega dużo takich plastikowych elementów. Jakby to powiedział Staszek Wiertelak, z tworzywa sztucznego, nie plastikowych. Muszę je zdemontować, żeby dostać się do kolejnych części peceta, czy obudowy tak naprawdę. Zobaczcie ten filtr przeciwkurzowy. Czy całą tackę taką się zdemontuje? O, proszę bardzo. Czyli to odgrywa rolę filtra przeciwkurzowego, chociaż widzę, że tam jest chyba jakiś zapasowy filtr alternatywny wobec tego. I mamy teraz dostęp do całej tacki, która posłuży mi do montażu A I O trzysta sześćdziesiąt milimetrów. Prawdopodobnie, żeby to zamontować, będę musiał i tak zdemontować. No to jest właśnie ciekawostka, słuchajcie, bo ta obudowa pozwala na montaż napędu pięć dwadzieścia pięć i także tradycyjnych rozwiązań H D D trzy i pół calowych, ale to sobie zdemontujemy, bo oczywiście w tym komputerze nie będzie to wymagane. Operator uratował sytuację i nie muszę sięgać po śrubokręt, żeby odkręcać ten panel. Przyznaję, pierwszy raz mam do czynienia z tą obudową i kryje ona przede mną kilka zagadek. Ale zobaczcie, jak łatwy sposób można zamontować ten panel. Dziękuję. Wkładam. Kurde, ledwo mi starczy węża na to. Ipka. Czyścimy procesor. I zrobione. A na chłodzeniu jest tutaj, chłodzenie jest stiwoltowane. Oscylacyjny szlif podstawy chłodzenia, czyli wytwarza nam się górka w tym punkcie i to jest akurat mądry ruch w obliczu problemów, to znaczy nie problemów, niedogodności, które możecie spotkać przy tego typu procesorach.
Na fasolkę czy na iksika?
A X. W końcu nazwa sklepu zobowiązuje. Wiadomo, nie? Tam ułożymy tu kable jeszcze, żeby nie było. O! To Windforce'ik jest. Będzie gorąco jednak. Komputer złożony. Myślę, że czas przejść do testów, czyli do mojej ulubionej części przedstawienia. Zapraszam. Ciężko jest mówić o brakach wydajności takiego zestawu, skoro mówimy o jednym z najmocniejszych duetów C P U plus G P U dostępnych na rynku. W rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p gry śmigają jak złoto, często bez wymogu korzystania z D L S S czy generatora klatek. W Cyberpunku w trybie R T Overdrive możecie liczyć na blisko sto klatek na sekundę. Osoby spragnione magii cyfr zapewne włączą F G i tym samym z poziomu stu klatek na sekundę przeniosą się na lekkie sto pięćdziesiąt. Podobnie sprawy mają się w nowym Horizonie. Tu w natywnym Q H D, ale już bez ray tracingu gra śmiga w stabilnych stu trzydziestu F P S-ach. Realnym wyzwaniem dla tej konfiguracji staje się dopiero Alan Wake dwa, a dokładniej połączenie w nim dwóch technik graficznych, śledzenia promieni z Deep Learning anty-aliasingiem. W takim ustawieniu nie możecie liczyć na więcej niż pięćdziesiąt pięć klatek na sekundę. O tyle dobrze, że taki wynik daje Wam realną możliwość włączenia generatora klatek bez większych strat na frame time.
Możecie również przejść z D L A A na D L S S, z czego ja skorzystałem z powodzeniem, poprawiając płynność rozgrywki. O dziwo nieco mniej problemów od Alana sprawił Wiedźmin trzy Dziki Gon w odsłonie nowej generacji i to pomimo zastosowania presetu R T Ultra, który jest najbardziej wymagający. Jeszcze szybki rzut oka na temperatury. WindForce, jak się spodziewałem, nie jest ani cichy, ani specjalnie chłodny. Przy maksymalnym czterystuczterdziestopęciowatowym poborze jego wentylatory potrafią wskoczyć na blisko dwa tysiące obrotów na minutę i zamknąć temperaturę na siedemdziesięciu pięciu stopniach. I dziewiątka stanowi podobny przypadek, przy czym została ona tak ustawiona, aby przy maksymalnym obciążeniu już po kilkunastu sekundach pracować na poziomie dwustu osiemdziesięciu watów z temperaturami nie wykraczającymi poza dziewięćdziesiąt stopni Celsjusza. SHIIANAH, ten komputer ma Ci posłużyć do streamingu, do grania i do tworzenia materiałów. Wydaje mi się, że w każdym z tych aspektów będzie sprawował się znakomicie. Według mnie przynajmniej, bo po tych testach, które wykonałem, wszystko gra, śpiewa i tańczy. Natomiast Ty postawisz wisienkę na torcie i zobaczysz, jak ten P C sprawuje się w Fortnite, bo ja testowałem inne gry, tak się akurat wydarzyło, że Fortnite'a zostawiłem specjalnie dla Ciebie, także koniecznie daj znać, jak ten setup z i dziewięć czternaście tysięcy dziewięćset K i z R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt radzi sobie w tej grze. E, może i ja w końcu zacznę grać w Fortnite'a. <laughs> Ale widząc tą obudowę, mam ochotę, bo sam modding, e, kustomizacja tej skrzynki, tego Kosmosa Cooler Mastera moim zdaniem wypada bardzo ciekawie, e, i na pewno wpada w oko. Komputer, jak już powiedziałem, sprawuje się bardzo dobrze w testach w tysiąc czterysta czterdzieści p osiągał znakomite rezultaty z ray tracingiem, nawet nie musieliśmy korzystać z D L S S. W przypadku temperatur mówimy o niezłym stopniu osiągów. W przypadku karty graficznej około osiemdziesięciu stopni na hotspocie. Tam było troszeczkę więcej w Alan Wake'u, ale korzystaliśmy z D L A A, z jeszcze ray tracingu, także naturalnym jest to, że te wymagania względem karty były najwyższe. Procesor, jak wiemy, osiąga wysokie temperatury, natomiast taka jest jego specyfika. Na całe szczęście jest drugi tryb, dwustuosiemdziesięciowatowy, gdzie procesor jest w stanie ujarzmić, czy jesteśmy w stanie ujarzmić temperatury na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza przy dużo lepszej efektywności energetycznej, bo też spadek osiągów nie jest specjalnie duży. To tak w skrócie, jeżeli chodzi o działanie komputera. Myślę, że jeszcze takie coś od siebie mogę dodać, jeżeli chodzi o ramy. Także postaram się dostarczyć gotowy profil do ramów, żeby jeszcze stuningować timingi i żeby jeszcze wycisnąć więcej z tego komputera, ale to już poza kamerą, bo nad tym trzeba chwilkę posiedzieć. Także dziękuję bardzo. Yoshi, SHIIANAH, dajcie koniecznie znać, jak ten komputer sprawuje się w Fortnite. Jestem tego bardzo ciekaw. Do zobaczenia, trzymajcie się. Na razie.